Lazar, to byłoby inaczej. Jeżeli teraz nie padnie bramka, to już nigdy nie będzie gola dla Unionu. Jest gol, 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 Becker, gol. Nie ma wątpliwości, nie będzie żelaznych.
Widzieli, jacy są kibice.
A to będzie następna bramka. Becker, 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 gol. dwa zero dla Unionu. To jest sytuacja strzał oczywiście, tak trzeba. Jest gol, ale grający przede wszystkim to byli gola właśnie. I teraz jest drugi gol w ten sam sposób. To jest bez wątpienia bramka tego meczu. Bragi na trzy punkty. Będzie strzał z daleka. Jest gol dla Bragi. Nieszczęśliwy Union B.
Zagranie, spójrzmy, Oyarzabal i to już jest bramka. Do trzech razy sztuka, trzy Jore Oyarzabal, Brais Mendes sam, dwa do zera, ależ to zrobili. No w zasadzie zrobił. Brais Mendes do asysty, dopisuje bramkę.
Niesamowicie Mendes wydawał.
Goni piłkę, Dumfries, Thuram, gol! Marcus Thuram!
Do Navasa, ten podkręcił piłkę, tam jest Ramos, ależ bomba i Rusza Luuk de Jong, strzela i gol! W dzisiejszym spotkaniu. A teraz uwaga i gol! En-Nesyri, ależ szybciutko. No i popatrzmy, Hirving Lozano, ładnie ta piłka opada i gol! Bela Koczap jest dwa do dwóch.
Claesson, Claesson! I jeszcze dobitka, gol! Lerager! Nie rezygnuje po tej pierwszej nieudanej próbie Musiala. Jeszcze Musiala! Ależ gol! Jamal Musiala! Jeden. Musi uważać Lund, aby nie stracić tej piłki. Miller, Thomas Miller, Thomas Miller, cały czas Miller.
Casemiro od razu próba uruchomienia Marcusa Rashforda, który zmienił stronę. Rasmus Højlund pokazuje się. Rashford dogranie, gol! jeden do zera! Dalekie podanie w kierunku Wilfrida Zahy. Musi uważać Dalot. Zaha! Zaha, gol! Ależ błąd defensywy Manchesteru United.
Szansa na kontratak.
Kontratak dla Rasmusa Højlunda. Højlund rozpędza się na swoich nogach. Højlund, gol! Teraz już mu nikt tego nie zabierze! Rasmus Højlund na dwa do jednego!
Kolejna akcja prawą stroną boiska. Barish.
Barish do środka, Aktürkoğlu, gol! dwa do dwóch! Kerem Aktürkoğlu doprowadzają znowu do wyrównania goście! Strata, oj, czy tutaj był spalony Mauro Icardi? Mauro Icardi, gol! Mauro Icardi trafia na trzy do dwóch dla Galatasaray w osiemdziesiątej pierwszej minucie.
Kolejna próba, teraz mocno zakręcona piłka na piąty metr, poprzeczka i gol!
Gol dla Napoli! Oj, niebezpiecznie, Bellingham, świetne przejęcie, Vinicius, Vinicius gol! jeden jeden, Vinicius gol, jeden jeden, katastrofalny Bellingham. A po lewej jest gol! Miał po lewej partnera, wydawało się, że powinien go obsłużyć, ale przebitka w polu karnym. Gol! Piotr Zieliński, dwa dwa! Jeszcze mocny strzał, ale gol! Ale gol! Ale trafienie! Błąd Mereta! Cudowny uderzenie.
Żeby tutaj częściej być w ataku pozycyjnym, no ale nie, nie można w taki sposób rywalowi pomagać. Pierwsza okazja i od razu gol! Pierwszy błąd popełniony. Arsenal błędy, ta piłka do Łai, dokładna jeszcze odegranie i szansa i bramka, ależ to zrobili, co za akcja i to Adrien Thomasson. Frankowski, Przemysław Frankowski po ziemi, bramka, gol! Jest bramka Łai, asysta Przemysława.
Patrzmy, Paixão, Ueda i to jest gol samobójczy. Po interwencji Oblaka piłka. Paul, dobra tutaj próba zagrania, no i rzut wolny jednak Calvin Stengs, dobre dośrodkowanie i mamy bramkę. No tego się też nie spodziewałem. Ale jest Lino, Trauner, jeszcze się tutaj Witsel składa, jeszcze przewrotka i pada bramka. Antoine Griezmann. Nahuel Molina pokazuje się Llorente, dobre dośrodkowanie Argentyńczyka Alvaro Morata. Pierwszy raz dzisiaj Atletico.
Vermeeren mądrze do boku, znakomita sytuacja i gol zdobyty błyskawicznie przez katastrofalnie. Tymczasem Balikwisha! Zarow, dobra prostopadła piłka i świetnie teraz bite z Nazaryna, gdzie jest futbolówka, zdąży bramkarz i gol kontaktowy. Jest szybko zdobyta. Uwaga i gol! Odbita piłka! Findal, dobra indywidualna akcja. Nie, tutaj nie będzie rzutu karnego absolutnie. Ale jest gol zdobyty przez Sikana na trzy do dwóch.
Bukari, Bukari, do boku, Bukari! Gry wspominałem, grał w Benfice, grał w Bordeaux, teraz gol! Gol jeden do... Jest gol! Choć tutaj no, mają szansę, by to przełamać, choć teraz niebezpiecznie i gol! Gol!
Dobre teraz przejęcie, od razu strzał na bramkę, świetnie broni to yy, w pierwszym momencie Donnarumma, ale trudem Donnarumma, ale jeszcze jedno uderzenie przy bliższym słupku i jeszcze Guimarães do środka i gol! Bo to chyba wpadło! Jest Trippier. Dobre zagranie do Longstaffa, Longstaff, mocny strzał i jest trzecia bramka.
W drużynie P S G.
Zaire Emery, świetne zagranie i mamy kontaktowego gola. Nie ma podniesionej chorągiewki. Jest wyłożona piłka, mocny strzał i przepiękny gol. Do...
Bernardo Silva, Rico Lewis, Foden! Openda, Openda! Gol!
Jeden. Go remisem z takim rywalem jak City. Doku. Jest teraz Alvarez. Alvarez gol!
Gol!
Alvarez rusza Haaland, rusza Doku. Do niego piłka. Doku, Doku, trzy do jednego dla gości.
Spokojne nieporozumienie, teraz fatalne. Romario Barros Cardozo jeden do zera. Ależ koszmar Porto w samej końcówce.
Maeda, zgranie piłki.
Furuhashi gol! Znakomicie!
Towy wykonawca stałych fragmentów Lazio, Vecino, jeszcze
Romagnoli, Vecino, interwencja Joe Harta.
to będzie niebezpiecznie, Guendouzi.
Dośrodkowanie, gol! Ostatkiem sił!